Czyżby to grzech mój wszystko uczynił? Wybacz mi, Panie, lecz co mam robić? Co mam robić? Powiedz mi, co mam robić? Co mam robić?
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu, w kolejnym naszym wielkopostnym odcinku. Kochani, Wielki Post jest takim czasem, kiedy chcemy się jakoś szczególnie nawracać, chcemy podjąć jakiś taki wysiłek konkretny naszego nawrócenia, chcemy też przyjrzeć się sobie, co w nas jest takim elementem, który wymagałby jakiejś poprawy, zmiany, wymagałby zastosowania może lepszych środków, lepszych rozwiązań, co w nas jest nie najlepsze. I myślę, że to jest dobry moment, żebym też trochę się wam wyspowiadał i zrobił przed wami taki rachunek sumienia, bo muszę się wam przyznać, że z jakiś miesiąc czasu, kilka ostatnich, chyba ze 4 ostatnie odcinki, miałem takie, że po prostu czułem, że one są totalnie nieprzygotowane. Wiecie, brakowało czasu, też ten czas taki atmosferyczny, pogodowy był taki, że momentami już się człowiekowi tak zupełnie nic nie chciało. Momentami naprawdę brakowało czasu, siedziałem gdzieś tam nocami, żeby ogarnąć pewne rzeczy. I miałem wrażenie, że kiedy już, wiecie, termin gonił, trzeba było nagrać odcinek, żeby go poskładać i wrzucić, to miałem wrażenie, że po prostu gadam tak bez sensu, że to jest tak nieprzygotowane, że miałem takie wyrzuty sumienia, wiecie, że po prostu opowiadam rzeczy takie zupełnie nieprzeżyte przeze mnie, nie? I trochę takie jakby nieszczere w tym wszystkim, chociaż to nie zakładało nieszczerości, ale po prostu nieprzepracowane, nieprzeżyte, może w ten sposób, nie? Czyli miałem poczucie takiej zupełnie nieuczciwości względem was, którzy na to patrzycie. Ale co ciekawe, przez ten ostatni czas, przez te ostatnie kilka tygodni też dostałem sporo takich sygnałów, że jednak te odcinki coś komuś dały, tak? Że ktoś coś wyniósł z nich, że zaczerpnął jakiejś dobrej treści i że jest okej, że jest okej, nie? I pomyślałem sobie, że to jest, kurczę, to jest kolejny raz, kiedy Pan Bóg naprawdę się upomina, tak? Kiedy Pan Bóg pokazuje, że słuchaj, to naprawdę nie chodzi o ciebie, że to nie chodzi o to, na ile ty się starasz, na ile ty się, wiesz, tutaj rozwiniesz w elokwencji, w retoryce i w swojej jakiejś tam wiedzy biblijnej czy jakiejś innej, nie? Że to naprawdę nie chodzi o ciebie, <laughs> człowieku, tylko chodzi o mnie. I myślę, że to jest po raz kolejny Pan Bóg się rzeczywiście o to w jakiś sposób upomniał, żebym go nie zasłaniał. Bardzo, bardzo to do mnie dotarło też jakby w perspektywie dzisiejszej liturgii słowa, dlatego się tym dzielę. No bo właśnie, kiedy siedziałem sobie nad dzisiejszymi czytaniami, to jakoś szczególnie to do mnie dotarło. Sama ewangelia, którą już, wiecie, to jest ewangelia, która się trochę powtarza. Dzisiaj mamy przemienienie, historię przemienienia w narracji Mateuszowej. To jest tekst, który się powtarza trochę często tak naprawdę. I od jakiegoś czasu przeżywam go właśnie w taki sposób, że Pan Bóg tutaj, zobaczcie, On staje w takiej bardzo ciekawej perspektywie, nie? Jest Piotr, który tak naprawdę bierze udział w wydarzeniu, o którym zupełnie nie ma pojęcia, nie? On nie wie, co tam się dzieje w ogóle, ale koniecznie chce to wziąć w swoje ręce, nie? Koniecznie chce tam zadziałać, koniecznie chce tam w jakiś sposób wypłynąć. On w ogóle, wiecie, no tak na zasadzie, no zupełnie nie wiem, co się dzieje, ale będę tutaj grał pierwsze skrzypce, nie? Pokażę, jaki jestem fajny. I jak już pewnie się domyślacie, trochę się odnalazłem właśnie w tej sytuacji, że próbuję być kimś takim, nie? I Pan Bóg mówi dzisiaj do uczniów, do Piotra też właśnie, chyba przede wszystkim do Piotra, no bo on jest tam taki wyjątkowo aktywny, mówi: to jest mój syn umiłowany, Jego słuchajcie. Jego słuchajcie. I tak jak wam wspomniałem, od jakiegoś czasu właśnie przeżywam tę Ewangelię dokładnie w taki sposób, że weź chłopie, po prostu uspokój się, <laughs> uspokój się, przysiądź chwileczkę, zdystansuj się i posłuchaj Jezusa. I posłuchaj Jezusa. U Piotra i u uczniów, Piotra, Jakuba, Jana, u nich to zrobiło robotę. U nich to zrobiło robotę, bo dalej Mateusz będzie zapisywał, że po tej sytuacji nikogo już nie widzieli, tylko samego Jezusa.
Czyli zobaczcie, słuchają Jezusa, tak? Pan Bóg ich wzywa, słuchajcie Jezusa i oni rzeczywiście już są tak skoncentrowani, że widzą tylko Jezusa, już nic innego nie widzą, nie? Drugie czytanie dzisiaj, trochę w podobnym klimacie, ono jakby też dopełnia tego obrazu, tego, co chcę dzisiaj powiedzieć, bo tam Paweł w liście do Tymoteusza mówi tak, że Bóg nas wybawił nie na podstawie naszych czynów, lecz stosownie do własnego postanowienia i łaski. Czyli znowu takie pokazanie, słuchaj, nie chodzi o to, żebyś ty się spinał, nie? Żebyś coś tam kombinował i robił, bo to jakby nie od tego zależy, nie? Nie bądź Piotrem, który po prostu wpada w jakąś hiperaktywność, jakieś ADHD mu się tam włącza i prawda, teraz będzie tutaj przysłaniał wszystkich i wszystko łącznie z Panem Jezusem, nie? Chociaż w ogóle nie wie, co się dzieje i nie potrafi tego w żaden sposób ogarnąć, nie? To nie o to chodzi. Nie na podstawie naszych czynów, ale stosownie do własnego postanowienia i łaski Bóg działa, nie? Czyli tak, jak On chce. I jakby puentując to trochę, jeśli chodzi o liturgię słowa dzisiejszą, zobaczcie Abrahama w pierwszym czytaniu, w jego historii, gdzie Pan Bóg też, no właśnie, gdzie Pan Bóg wzywa Abrahama, wyjdź z twojej ziemi rodzinnej, tak? Czyli zostaw swoje poczucie pewności, zostaw to, w czym jesteś trochę okopany, co jest taką twoją twierdzą, gdzie czujesz się bezpiecznie, gdzie czujesz się pewnie, gdzie wszystko masz zaplanowane. Zostaw to i chodź tam, gdzie ci pokażę. Wiem, że Abraham to robi, tak? Bo dzisiaj na końcu pierwszego czytania mamy: Abraham udał się w drogę, jak mu Pan rozkazał. Ale co się z tym wiąże, że Abraham posłuchał Pana Boga? Zobaczcie, Pan Bóg mówi tak. Będę ci błogosławił, a nawet dalej jest, staniesz się błogosławieństwem. Czyli nie tylko będziesz doświadczał, ale ty sam będziesz błogosławieństwem, będziesz tożsamy z tym błogosławieństwem, będziesz tożsamy ze szczęściem, będziesz tożsamy z łaską, którą ci dam. Kochani, ja tak to naprawdę dzisiaj przeżywam, tak to odkrywam, że ta liturgia słowa trochę nas wzywa w tym czasie Wielkiego Postu, takim szczególnym i wyjątkowym, no nie ukrywajmy. Wzywa nas trochę do takiego puszczenia się tego, w czym czujemy się dobrze, nie? W tym swoim jakimś takim okopaniu właśnie, tak? W tych swoich schematach, w tym swoim działaniu. Myślę, że to jest trochę takie wezwanie, słuchaj, zrób krok dalej, nie? Pokaż, że mi ufasz. Daj przestrzeń, w której będę mógł działać, w której trochę się pozbędziesz swoich nawet dobrych czynów, nie? A dasz mi możliwość rozwijania cię w nowym kierunku, w nowy sposób, rozwijania twoich talentów, rozwijania twoich umiejętności, nie? Tylko zaryzykuj. Zobacz, że to naprawdę nie od ciebie zależy, jak będzie się rozwijało dobro, jak będzie się rozwijała miłość. Daj mi przestrzeń, a będziesz oglądał cuda i będziesz błogosławieństwem, nie? Niesamowite to jest. Wiecie, jest taka historia, ona jest bardzo kolokwialna, bardzo znana, ale myślę, że bardzo pasuje, nie? O człowieku, który wybrał się w góry. Niestety zabłądził w tych górach, zaczęło się ściemniać, zaczął być już taki bardzo gęsty mrok, do tego ziemię zaczęła spowijać mgła, także ten człowiek już naprawdę średnio widział, już prawie nic nie widział. Wyciągał rękę i nie widział swoich palców, nie? Taka była mgła, taki był mrok w tych górach. No i oczywiście w pewnym momencie z tego wszystkiego się potknął, gdzieś tam się potoczył po zboczu, w ostatniej chwili złapał się jakiejś gałęzi. No i co człowiek robi w takim momencie? No zaczął się modlić, nie? Mówi, Boże, ocal mnie, ratuj mnie, no ja nie wiem, co się dzieje, nic nie widzę. Pomocy, no Boże, jeśli nie teraz, to kiedy mi pomożesz? W jaki sposób mnie uratujesz? W jaki sposób mi udowodnisz, że jesteś? Ratuj mnie! Jeśli jesteś, ratuj mnie! W tym momencie usłyszał taki głos, sam nie wiedział, czy gdzieś w sobie, czy gdzieś na zewnątrz, ale usłyszał wyraźny głos: puść tę gałąź. Puść tę gałąź, nie? Sobie pomyślał, rozejrzał się po tym mroku wokół siebie, po tej mgle, zobaczył, że nic nie widzi. Tak naprawdę mówi, no nie, no w życiu, nie? Jak ja puszczę gałąź, kurczę, przecież no pewna śmierć. Historia kończy się w ten sposób, że kiedy nad ranem ratownicy, którzy wyruszyli w poszukiwaniu tego człowieka, znaleźli go, zobaczyli, że jest naprawdę bardzo blisko szlaku, tylko wisi na zboczu metr nad ziemią. Metr nad ziemią. Gdyby puścił się tej gałęzi, to prawdopodobnie odnalazłby ścieżkę do domu. Kochani, myślę, że to jest trochę w ten sposób, nie? Że musimy Panu Bogu dać właśnie taką przestrzeń takiego działania, nawet jeśli będziesz musiał zobaczyć, że zrezygnować z jakiegoś dobra, które robisz na rzecz pewnego ryzyka, nie? To myślę, że to jest właśnie dzisiaj takie wezwanie. Puść, zaufaj Pozwól mi działać więcej, pozwól mi działać bardziej w swoim życiu, a zobaczysz, że staniesz się błogosławieństwem. I tego bardzo chciałbym wam dzisiaj życzyć, nie? Takiego zostawienia swoich warowni, zostawienia swojego takiego poczucia pewności, tego, że ja wiem, co robić, tak, że ja teraz potrafię tutaj zadziałać, potrafię być fajny, potrafię być dobry, potrafię być wspaniały, może nawet miłosierny i taki Boży w tym wszystkim, ale pozwól się poprowadzić Panu Bogu dalej. Przynajmniej, wiecie, ja to dzisiaj tak odczytuję i myślę, że właśnie to jest kolejny moment, kiedy Pan Bóg pokazuje, słuchaj, facet, to naprawdę nie chodzi o ciebie. Możesz być super fajny, ale to naprawdę nie chodzi o ciebie. Możesz być świetnie przygotowany, ale tak naprawdę więcej zdziałasz, kiedy zostawisz przestrzeń mojej miłości, mojej dobroci, a nie będziesz kombinował sam. I nie będziesz próbował być fajny sam. Życzę wam tego. Życzę wam tego, żeby dzisiaj zaryzykować i z Panem Bogiem przeżyć ten czas Wielkiego Postu i pójść dalej w historię z Nim, nie? Bo to jest początek historii. Ona tak naprawdę się nie kończy, tylko czeka nas przygoda za przygodą. I tego ci życzę. Bardzo ci tego życzę. Dania przestrzeni Panu Bogu po to, żeby stać się błogosławieństwem. Puść się tego, czego bardzo się trzymasz. Shalom Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.